Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak znaleźć, usunąć i wyczyścić jednostkę parzącą w ekspresie do kawy ZELMER Mistrz Baristy. Więc w pierwszym kroku musimy usunąć zbiornik na wodę. Pamiętaj, aby przeprowadzać tę operację na odłączonym urządzeniu bez zasilania. Najpierw usuń zbiornik na wodę. Następnie jednostka parząca znajduje się tutaj. Musisz otworzyć te drzwi. A jak widzicie, tutaj mamy jednostkę parzącą. Jeśli chcesz ją usunąć, musisz obrócić pokrętło w lewą stronę, a potem możesz usunąć jednostkę parzącą i wyczyścić ją pod górną częścią za pomocą specjalnego pędzelka, który znajdziemy w akcesoriach. Mam to. I pamiętaj, aby nie czyścić jej w tej zmywarce. Jeśli ją czyścisz, musisz to wyczyścić, a potem włożyć z powrotem i naciśnij, aż usłyszysz kliknięcie. To jest bardzo ważne. Dobrze. Pasuje. Dobrze. Zamknij drzwi i włóż z powrotem zbiornik na wodę. Pamiętaj, aby nie używać ubrań ani niczego innego, aby osuszyć i wszystko. Dzięki za oglądanie, zostawcie nam lajka, polećcie, żegnamy się.